Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Mhm. Hejka kochani, <laughs> dzisiaj ulubieńcy września. I dzisiaj tego za dużo nie ma, ale mam nadzieję, że coś Wam przypadnie do gustu, tak jak mi. I już nie przedłużając, zaczynamy. Pierwszym ulubieńcem będą to tabletki, o których ja już Wam w ogóle miałam dużo wcześniej powiedzieć. Nie wiem, czemu dopiero o nich wspominam teraz, pewnie zapomniałam. I są to w sumie kapsułki. W moim opakowaniu akurat jest sześćdziesiąt kapsułek. Są to kapsułki z liścia oliwnego gaju, tak się akurat te nazywają. Ale chodzi o to, żeby po prostu były z tych liści właśnie z drzewa oliwkowego. Jakie działanie mają te kapsułki? Te kapsułki pomagają właśnie w niwelowaniu trądziku, pokrótce mówiąc. Ja się właśnie też o nich dowiedziałam z YouTube'a, za co jestem bardzo wdzięczna, bo powiem Wam szczerze, że odkąd zaczęłam je łykać, wystarczy jedna, to poprawiła mi się cera. Oczywiście dużą, ale to bardzo dużą zasługą jest Proactiv, no ale jednak jak jeszcze zaczęłam brać do tego te kapsułki, no to już w ogóle prawie nic mi na twarzy nie wyskakuje. On w ogóle ma też za zadanie, te kapsułki mają za zadanie właśnie chronić układ odpornościowy, więc czasami możecie się spotkać, że lekarze przypisują właśnie tak jakby taki suplement diety właśnie na odporność. Czasami też dzieci <laughs> dostają to do łykania. No ale też to właśnie działa na bakterie, które wywołują trądzik. Więc jeżeli macie gdzieś w pobliżu aptekę, to Wam polecam. Nie zaszkodzi Wam to, wręcz przeciwnie, może pomóc również na odporność, a mm, zawsze można spróbować. Ja ten swoje też mam z Polski, bo akurat mi mama kupiła, ale w Stanach one też są, bo, bo już sprawdziłam. Teraz przejdziemy do kosmetyków i tutaj bardziej mam dla Was dzisiaj tylko i wyłącznie kolorówkę. Jeżeli chodzi o jakieś kremy czy żele do mycia, to się nic u mnie nie zmieniło i na razie takich, jakich miałam ulubieńców, taki na razie zostali, żadnych następców nie ma.
I tak, powiem Wam teraz w sumie o Revlon Nearly Naked. To jest sto pięćdziesiąt nude, akurat ja mam taki kolorek. I powiem Wam szczerze, że ja na początku nie byłam zbyt przekonana do tego, do tego właśnie podkładu. Z tego względu, że kiedy moja cera jeszcze była taka właśnie mocno zaskórnikowa i była dość zanieczyszczona i po prostu dużo miałam tych niedoskonałości, no to on sobie po prostu nie radził na mojej cerze. Z tego względu, że w ogóle nic mi nie przykrywał, no on słabo kryje. To jeżeli macie jakieś problemy, które chcecie po prostu ukryć na twarzy, no to Wam go nie polecam. Ale jest, mi się akurat bardzo sprawdził. Teraz u nas panowały jakieś po prostu mega kosmiczne upały właśnie przez, przez wrzesień, co już powinno być jednak stopniowo troszeczkę, chociaż minimalne ochłodzenie. To on sobie bardzo dobrze radził, nie zapycha i ja już nie potrzebuję właśnie tego mocnego Revlon Color Stay. Już się teraz tak już mocno nie maluję, bo nie mam takiej potrzeby, a ten właśnie jest delikatniejszy i właśnie przez okres tego września bardzo ładnie wyglądał na mojej cerze. Zresztą Wy cały czas się pytaliście, czym, czym się malowałam, więc to był właśnie ten Revlon Nearly Naked sto pięćdziesiąt nude. Tak jak wiecie, że używam rozświetlacza z Physicians Formula, o którym Wam już chyba mówiłam w poprzednich ulubieńcach i jest cały czas moim ulubieńcem. Po prostu jest tak rewelacyjny, że jeżeli macie ten puder rozświetlający gdzieś w zasięgu ręki, gdzie możecie go kupić albo jest gdzieś dostępny, to Wam go serdecznie polecam. Ale też na pewno dużo łatwiejszy, chociaż dużo droższy jest Touche Eclat. Touche Eclat. Mam nadzieję, że to dobrze wymawiam, pewnie nie. <laughs> I to nie jest, to nie jest dla mnie jak korektor, bo on w sumie nie miał, nie miał takiej jakby, on nie ma takiego zadania, żeby być korektorem, tylko bardziej właśnie takim rozświetlaczem, rozjaśniaczem twarzy. I ja sobie go właśnie teraz ostatnio nakładam pod łuk brwiowy, nad łuk brwiowy, co robiłam wcześniej właśnie Physician Formula, tylko że ten się dużo lepiej trzyma. Physician Formula mam cały czas na policzkach, ten jeszcze sobie maluję go nad ustami i pod ustami. Bardzo ładnie właśnie konturuje te miejsca, które chcecie jakby uwydatnić, czyli właśnie tutaj ten łuk brwiowy i tutaj kontur naszych ust.
Jest bardzo wydajny, naprawdę niewielką ilość. Jedno kliknięcie, to powiem Wam szczerze, że daje po prostu tak dużo tego, tego rozświetlacza, że zawsze mam takie po prostu <laughs> złamane serce, że jeszcze go tyle muszę po prostu zmyć. Bardzo ładne, prawda, opakowanie, co też cieszy oko. On właśnie w ten sposób wygląda, ma taką szczoteczkę, taki pędzelek. I ja mam akurat numerek drugi, dwójeczkę. I kolejną z kolorówki, takim moim ulubieńcem, który jest w sumie, e, można powiedzieć, że nie ulubieńcem Oli, <laughs> którą pozdrawiam. Ola mi właśnie sprezentowała ten puder z Maka, mm, którym mnie Marek malował przy właśnie, <laughs> jak robił mi makijaż. I to jest puderek z Maka Color Light. I powiem Wam szczerze, że ja ostatniego czasu bardzo sobie go chwalę i bardzo ładnie się utrzymuje długo na, na twarzy. Nie, w ogóle moja cera wtedy nie, się nie błyszczy. Wydaje mi się, że też ładnie wygląda na filmikach, nie odbija tak mocno światła. No w ogóle bardzo ładnie na twarzy się prezentuje. Co bym tutaj jeszcze mogła Wam na ten temat tego pudru powiedzieć? Nie osypuje się, wystarczy naprawdę też niewielka ilość, żeby nam ładnie, prawda, przypudrował nosek, policzki. I tak jak mówię, jakoś tak nie, nie spływa z mojej twarzy, więc to jest plus jego bardzo. I to chyba w sumie tyle. Kolorek jest troszeczkę jaśniejszy niż moja cera, ale, ale jakoś powiem Wam szczerze, że on się później ładnie zlewa ze skórą. Ok, i teraz przejdziemy do takich właśnie innych troszeczkę ulubieńców niż typowo kosmetycznych. Będzie to mój naszyjnik, o który się wiele z Was pytało. Jest to naszyjnik, który wywołuje miłe jakieś od Was komentarze. Zresztą się Wam nie dziwię, bo ja go uwielbiam w tym miesiącu. Jest to właśnie naszyjnik, on jest z firmy Express. Wiem, że na stronce już go nie ma, on nie jest dostępny. Bardzo, bardzo fajny gadżet i powiem Wam, że jak Wam pokazałam go pierwszy raz po zakupie na Facebooku, to mi pisaliście w komentarzach, że aha, pewnie Wiktoria będzie miała niezłą z tym zabawę, ale właśnie Wiktoria, owszem, ma świetną zabawę z tym naszyjnikiem, Ale nawet jak go weźmie czy do buzi, co ma w zwyczaju, czy, czy w ogóle się zaczyna nim bawić, no to, no to raz, że sobie nie zrobi nim krzywdy i mi go nie popsuje, bo on jest cały z plastiku, ładnie ma zakończone takie, mm, gładziutkie są te powierzchnie, więc niczym się tutaj nie skaleczy. I powiem Wam szczerze, że jakoś moja Wiktoria nie ma jakiejś takiej tendencji do ciągnięcia takich naszyjników. Bardziej ją interesują zawsze kolczyki, których ostatnio w ogóle nie noszę, bo po prostu mi Wiktoria nie daje nosić. A jakoś naszyjniki mogę sobie właśnie zakładać, wcale jej to nie przeszkadza i mi też nie. I <laughs> bardzo polecam mamuśkom, jeżeli gdzieś dostaniecie. No mi się bardzo podoba, do wszystkiego po prostu mi pasował w tym miesiącu i wiem, że jeszcze długo, długo, długo go będę nosić, bo to jest taki w sumie uniwersalny, śmieszny, oryginalny naszyjnik. Eee, już takim przedostatnim moim ulubieńcem będzie bluzka. To jest taka ala bluza, bluzka z takimi pięknymi tutaj naszywkami. To są takie perełki z diamencikami i one są naszyte jeszcze na koronce. Przez to, że jest to tak jakby ala taka bluza, to właśnie przez te tutaj perełki, przez te diamenciki robi taki, taki właśnie taką elegancką troszeczkę, taką sportową elegancję. Ja bardzo lubię takie rzeczy, naprawdę. I ona jest troszeczkę z przodu krótsza, z tyłu dłuższa i nosiłam ją rzeczywiście bardzo, ale to bardzo intensywnie w tym <laughs> miesiącu, więc można powiedzieć, że to był mój ulubieniec. Do wszystkiego pasuje. Zarówno jak gdzieś z Markiem wychodzimy, czy na jakiś obiad, czy jestem z, z Wiktorią w domu, czy idę do sklepu, czy chodzę gdzieś ze znajomymi, po prostu wszędzie, wszędzie ta bluzka pasuje. Uwielbiam takie uniwersalne rzeczy, że po prostu zakładam i zawsze świetnie wszędzie to pasuje i wygląda. I już ostatnim ulubieńcem będzie to w sumie stronka, którą Wy mi poleciliście, bo wcześniej Wam kiedyś, kiedyś już w którychś ulubieńcach wspominałam Wam o Serial kropka net, gdzie można właśnie oglądać wszystkie seriale. I powiem Wam szczerze, że ostatnio coś się takiego stało, że mi przestali działać chirurdzy, czyli Grey's Anatomy. Nie wiem dlaczego, nie, nie, po prostu nie, od jakiegoś czasu nie mogę obejrzeć tam żadnego odcinka. No i właśnie w końcu też w sumie za namową Oli, <laughs> któregoś dnia się dzwoniłyśmy i, i Ola mówi, oglądałaś już na Kinomaniak T V jakiś film, czy tam serial? Ja mówię, wiesz co, nie, ale dużo właśnie dziewczyn i dużo osób mi polecało tą stronkę i ona mówi, wiesz co, bo ja się zalogowałam, weź się tam zaloguj, możesz za darmo oglądać i filmy, i właśnie twój ten serial. I rzeczywiście po zalogowaniu na początku miałam problemy, bo nie chciało mi też właśnie moich, mojego ulubionego serialu odpalić, ale jakoś po jakimś tam czasie mm, mogłam oglądać już za darmo. I co jest też fajne, że nie jest z polskim dubbingiem, co mnie bardzo cieszy, tylko jest po angielsku, ale tak jak ktoś po prostu chce po polsku, są polskie napisy, więc też nie ma, nie ma problemu, można i w takim, i w takim języku sobie obejrzeć. I oprócz tego, że można tam oglądać właśnie seriale, to też można oglądać jakieś nowości kinowe czy, czy inne ciekawe filmy, więc oprócz seriali są też filmy normalnie fabularne. Więc bardzo Wam polecam, <laughs> jeżeli ktoś jeszcze nie zna tej stronki. Ja Wam linka oczywiście zostawię na dole, tak samo jak wszystkich produktów, które, które tutaj dzisiaj Wam przedstawiłam, bo to już jest niestety koniec. <laughs> Dużo tego nie było, ale tak mówię, może coś Wam wpadnie w oko, może jakaś tutaj rzecz Wam pomoże. I to tyle. <laughs> Ja już się z Wami żegnam. Do usłyszenia, buziaczki. Pa!